Rafał Brzozowski, Bartek Grzanek. Panowie, to dobry wybór?
No najlepszy, najlepszy.
No oczywiście, że dobry.
<laughs> Dziś to ostro.
Nie boicie się, nie bójcie się wzajemnie.
Nie no, chodzi o to, będzie fajna walka, wyrównana, wiesz, tutaj będziemy robić miny jakieś tam, będzie się coś działo.
Coś się będzie działo, tak.
Poza tym dostaliśmy numer, jak to był ten aktor? Robin Williams, czy?
Robin Williams, tak. Robin, ja jestem wielkim fanem Robina Williamsa, mam wszystkie jego filmy.
To są... Tak. Także, także będziemy mieli nad czym pracować.
Piosenki, piosenki nie znam. Chyba jest jakaś taka o zabarwieniu takim bardziej humorystycznym, mam wrażenie.
Coś tam, coś tam la la la, śpiewamy i tak dalej.
Plusy Bartka Grzanka.
No plusy to takie, że jest dużo ode mnie silniejszy, to jest pierwszy plus.
Ja o muzykę pytam.
Nie wiem, nie wiem jakie, jakie są plusy, ale uważam, że facet jest zawodowy, świetnie śpiewa, ekstra przygotowany do bitwy i to jest wspaniały przeciwnik i nie mogę mieć lepszego.
Plusy Rafała?
No jego sceniczność, zwierzę sceniczne i na pewno będzie go pełno na tym, na tym ringu, więc... No i świetnie śpiewa. Same plusy.
No dobrze, a dlaczego ty wygrasz?
Bo jestem lepszy, po prostu.
Dlaczego wygra Rafał Brzozowski?
Tak samo, niech wygra lepszy.
Niech wygra lepszy. No dobrze. Panowie, co będziecie robili w momencie, kiedy to ten drugi będzie śpiewał?
<laughs>
No, przy, przy, ja sobie zdrzemnę się chwilę.
O, to dobry pomysł.
A ja będę wspierał kolegę.
O, dobrze. Czekam na waszą bitwę. Dzięki.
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 Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.